Jakie osoby nie mogą stosować hormonalnej terapii zastępczej?
To jest bardzo ważne pytanie, często unikane, często osoby starają się go nie zadawać, bo wiedzą, że mogą się spotkać z odpowiedzią, która będzie dla nich nieodpowiednia. Proszę Państwa, nie wszyscy mogą stosować hormonalną terapię, czy zastępczą, czy suplementacyjną, jak ją zwał, tak zwał. Musimy pamiętać o tym, że są to e, związki chemiczne, substancje wprowadzane do naszego organizmu, które mają szereg oddziaływań na nasz organizm. I o jednej rzeczy, o której nie wszyscy pamiętamy, należy zwrócić uwagę. Mianowicie, bardzo istotnym elementem, powiedzmy do pewnego stopnia niekorzystnym oddziaływania hormonalnej terapii zastępczej może być to, że ona wpływa również na nasz mięsień sercowy. Mięsień sercowy jest, tak jak nasze mięśnie szkieletowe, mięśniem poprzecznie prążkowanym. Jest to struktura tkankowa, która również reaguje przerostem na podawane środki anaboliczne z zewnątrz. Z jednej strony może być bodźcowany ten mięsień sercowy wysiłkiem i też ulega przebudowie, ale dodając do tego wszystkiego właśnie środki anaboliczne, my jesteśmy w stanie zmienić jego budowę i to niestety w sposób nie do końca korzystny dla jego efektywności pracy. Zatem musimy pamiętać, że takim elementem również docelowym naszej terapii staje się przypadkowo nasz mięsień sercowy. Nie muszę mówić, jak jest on ważny dla zarówno wysiłku, jak i dla całego naszego zdrowia. Dlatego należy zawsze pamiętać, że jeżeli my stosujemy tego typu środki, to w pierwszej kolejności powinniśmy zadbać o nasz mięsień sercowy, no i tym samym cały układ krążenia. Zatem jeżeli są osoby, które decydują się na tego typu działania, dobrze by było, żeby nie miały one w swoim wywiadzie jakichś problemów z mięśniem sercowym bądź układem krążenia, bo może być to potencjalne przeciwwskazanie do wdrożenia takiej terapii. Taki mięsień sercowy, który ulega przebudowie, powiększeniu, szczególnie w zakresie lewej komory, staje się momentami mniej wydolny. Jego efektywność pracy maleje. Wbrew pozorom, pomimo że on się staje grubszy, ale efektywność mięśnia sercowego może maleć. W związku z czym należy w czasie terapii, dobrze jest kontrolować to, jak nasz mięsień sercowy funkcjonuje. Takim minimalnym, minimalnym działaniem, które jest niezbędne w takich sytuacjach, to jest wykonanie chociażby badania E K G.
Ale cennym by było wykonanie również tak zwanego echa serca, czyli U K G, czyli oceny obiektywnej, najczęściej to badanie wykonują kardiolodzy, grubości jam serca, skuteczności, efektywności, kurczliwości tego mięśnia, tak żebyśmy wiedzieli, czy przez przypadek mu nie szkodzimy. Ale jest jeszcze jedna ważna rzecz, którą może, mogą Państwo, każdy jest w stanie to zrobić, mianowicie zadbać o nasz mięsień sercowy, tak jak chcemy zadbać o nasze mięśnie szkieletowe, poprzez wykonanie odpowiedniego treningu. A treningiem dla mięśnia sercowego jest trening cardio. Zatem należy bardzo, bardzo pamiętać, że przy jakiejkolwiek terapii, niezależnie od dawki, jaką będziemy stosować, wdrożenie treningu cardio jest kluczowym elementem, bo w tym momencie zadbamy o skuteczność pracy naszego mięśnia sercowego, który też będzie trenowany. Jeżeli my wykonujemy tylko i wyłącznie trening siłowy, to niestety aktywność układu krążenia i wysiłek ze strony mięśnia sercowego nie jest aż tak duży jak przy wysiłku cardio. W związku z czym musimy ten wysiłek cardio potraktować jako warunek niezbędny i konieczny, ale dodatkowy w naszych treningach, żebyśmy mogli bezpiecznie stosować taką terapię i nie być zdziwieni, że nagle coś się złego dzieje z naszym mięśniem sercowym. Jednym słowem, w terapiach tego typu układ krążenia i mięsień sercowy są kluczowym elementem do zadbania i do sprawdzenia i jest to potencjalne przeciwwskazanie, jeżeli mamy do czynienia z jakimiś chorobami w zakresie właśnie układu krążenia bądź mięśnia sercowego, do tego typu terapii, więc jeżeli ktoś ma wątpliwości, to w głównej mierze powinien zwrócić na to uwagę. Oczywiście wszelkiego rodzaju choroby zapalne, choroby y, przewlekle uszkadzające wątrobę czy przewód pokarmowy i nerki wydają się być jakimś względnym przeciwwskazaniem do zastosowania takiej terapii. Nie zmienia faktu, że powinna być ona prowadzona zawsze pod ścisłym nadzorem lekarza.
Tak. No i teraz wiecie, dlaczego ja zawsze zalecam kręcić cardio, czy to jest okres masy, czy to jest okres redukcji. Wielu osobom się nie chce, ale zawsze mówię, to też robicie nie tylko dla takich typowych parametrów, jak tam wrażliwość insulinowa, czy, czy właśnie palenie tkanki tłuszczowej, ale właśnie robicie też to dla serca, w szczególności osoby, które przyjmują właśnie środki dopingujące.